Siemaneczko, siemaneczko, witam was tu Jarro i witam was w kolejnej części ETS-a. I w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie DAF-em. DAF posiada silnik Volvo, skrzynię jakąś 12-biegową z Maka, czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy amerykańską ciężarówkę Mack się wymawia, czy coś w tym stylu. Tanas do nas zadzwonił normalnie, że potrzebuje prasę gdzieś na Skandynawii. Szybki ładunek, szybkie zlecenie. Jak widzicie, mamy Krona prasę. No to co, bierzemy się w drogę. Nie waży chyba 13-14 ton. Zapalimy koguty, spuścimy z ręcznego i jedziemy. Przyczepa jest długa, więc będziemy mieli na pewno jakąś przygodę po drodze. Pisaliście Volvo, Volvo, Volvo. Volvo będzie w następnym odcinku, bo chcę... Miałem dokładnie problem teraz z modem Volvo tym nowym, ale chcę wgrać nie jakieś FH, tylko to takie starsze FH 15 albo coś w tym stylu, żeby było, żeby nie były cały czas nowe ciężarówki. Jeśli macie jakiegoś fajnego moda, wiadomo, nie żadnymi jakimiś kamazami czy coś w tym stylu, tylko jakimiś takimi ciężarówkami, które obecnie jeżdżą po drogach, nie? Nie mówię, że Kamaz będzie ciągnął, dajmy cysternę, która będzie ważyła 50 ton, bo to no niby jest realne, bo takie Kamazy ciągną, jakby nie było. W Rosji tam gdzieś można zobaczyć nawet filmiki, że jest coś takiego. No ale wiadomo, na europejskich drogach nie rzadko widzieć Kamaza ciągnącego cokolwiek, nie? Jakąś przyczepę czy coś w tym stylu, nie? A my lecimy na Skandynawię. Do Skandynawii mamy, nie wiem ile dokładnie, ale około 500 km. Nie będzie to daleki, daleki kurs, ale jest coś, czego wam jeszcze nie pokazałem. Wyjadę tutaj i wam pokażę. Dzisiaj wziąłem pasażera. Nie mogę uszkodzić prasy, nie? Bo ta nas czy będzie prasował. No i no jesteśmy już na prostej, można powiedzieć, dobra. Cruise No i teraz patrzcie się na pasażera. Dark King. Jemu się mówiło, jak się na niego mówiło? Star Warsów on był, tak? Z Gwiezdnych Wojen. Piszemy w komentarzach, jak się mówiło, bo ja zapomniałem. Dark coś tam. No jak widzicie, z gitarą to chyba jakiś przebieraniec, normalnie idzie na jakiś koncert rockowy, coś w tym stylu. Jest jeszcze jedna rzecz. Powiedziałem, że widząc aktywność pod filmikami, pod każdym filmikiem, czy na live'ie, czy ten w komentarzach, wynagrodzę jakoś tam kogoś w jakiś sposób. Powiem tak, Wario był najbardziej widzianą postacią pod każdym moim filmikiem, więc nie miałem co innego zrobić. Zrobiłem coś takiego, już wam pokazuję. Więc odcinek jest dla Wario, a ciężarówka jest bardziej przeznaczona dla niego. Wario tutaj ma swoją plakietkę obok Dark Kinga i ten. Mam nadzieję, że ci się podoba. Wario, piątka dla ciebie, trzymaj tak dalej. O, tutaj chłopaki coś pozwalniali na 5 dych. Aha, tu jest rądko. Mały lag. Na prom lecimy. Prasa się trzyma cała, jakby nie było. Jak widzicie, dwie osie. Podnoszona tylnia. Musi być opuszczona ze względu, że wygięło ciężarówkę, jak zapiąłem przyczepę. Ale prasa normalnie odwzorowana, tak jak w realu farmingu. Skasowałbym jakieś auto. Papa, żuk mnie mija, gdzie chce skręcić? Chyba żart se robi. Gdzieś się żuk mnie mijał i chciał normalnie wymusić. Jesteśmy na porcie w Gdańsku. Płyniemy na Skandynawię. Tanas kupił rolę na skandynawskiej ziemi, nie na polskiej. Normalnie. Będzie na ten. Ale zaktualizował się Euro Truck do nowszej wersji, wam powiem, że jakieś dziwne lagi odczuwa.
No znowu. Albo jest to spowodowane tym modem, który używam do troszeczkę lepszej grafiki w Eurotrucku. Ale nie jestem pewny. No i płyniemy. Gdańsk do Karlskrona. Czyli wsiadamy normalnie, muzyka nam gra, Kasprzak jest. Rudej wciąż nie ma, bo dziecko jeszcze w domu, nie możemy go wyciągać, więc Ruda sun, nie bijcie mnie za to, ale Ruda będzie za niedługo. Mamy dzień. Mam nadzieję, że dowiozę całą tą przyczepę. Widzicie? Dwie paczki fajek. Mam nadzieję, że ta muzyka nie będzie za głośno, bo powiem szczerze, że te niektóre kawałki masakra. Pewnie pytacie, czy jest kawa. Jest, normalnie. Kawa jest zawsze ze mną. Za niedługo na kanale pojawi się tak samo symulator autobusu 2017. Dzisiaj rano go próbowałem troszeczkę skonfigurować. Już prawie się wszystko udało. Lecz nie powiem, że wyskakuje dalej jakiś błąd. Będę to starał się ogarnąć jak najszybciej. Nagrywam to w środę, czyli wiecie, wieczorkiem idę do pracy, więc myślę, że łapka w górę się należy, że jeszcze z rana zdążyłem szybko wstać i coś wam tam nagrać, żebyście mogli co popisać tam u mnie na tym kanale normalnie, mordki. I tak samo tych, co nie było wczoraj na live'ie. Posiadamy jedno DLC Kuna do Farminga 17. Będzie do wygrania, ale jak? To śledźcie odcinki. Muszę wymyślić jakiś konkurs, taki, żeby nikt nie był pokrzywdzony, żeby było to w jakiś sposób uczciwie i na pewno ktoś z was zgarnie DLC. Oczywiście DLC jest na Steamie, czyli tyczy się osób, które mają farminga na Steamie. Trochę beznadziejnie nas tu poprowadziło. Ale Skandynawia ładna, ja powiem To był taki... Biegniesz. Pierwsze DLC, które weszło do ETS-a z tak ładnymi drogami, z tak ładnym klimatem ogólnie. Ten dodatek Skandynawia jest naprawdę bardzo dobrym dodatkiem. Wiele osób pyta mnie na live'ach, co pierwsze kupić, czy Going East, czy Skandynawię. Powiem wam tak, no jeśli lubicie Euro Trucka do takiego stopnia, że chcecie jeździć, no to musicie mieć wszystkie dodatki. Wszystkie dodatki ze względu na to, że jednak jeśli zaczniecie jeździć, to mapy Europy, mapa Europy ogólnie, Niemcy, te sprawy, szybko wam się znudzi, a czekajcie, bo coś mu się... O, nawet nie chciał dźwięku. Więc zalecam, jeśli nie macie pieniążków, to zacząć sobie Going East, czyli rozszerzenie Polski, trochę tam dołu. Potem na spokojnie Skandynawię, czy na odwrót Francję, potem Skandynawię. To już zależy od was. Wiadomo, Francja jest nowym DLC, więc na pewno częściej będziecie jeździć na Francję niż na przykład na Skandynawię. No ale najlepiej mieć wszystkie dodatki, bo jak sami wiecie, wejdziecie na multiplayer ze znajomymi i się okaże, że kolega ma na przykład ładunek gdzieś na Skandynawię, a wy nie posiadacie Skandynawii, więc nie dacie rady tam jechać, a posiadacie Francję. Coś w tym stylu. Nasza trasa przebiega normalnie, aż za spokojnie. Aż chcę zobaczyć, ile nam tam zostało. 341 km, więc nie jest źle. Paliwa mamy, więc możemy sobie jechać spokojnie i gadać. Wracając do pewnych komentarzy. Widziałem, że ktoś mi tam napisał, żebym nagrał OMSI dwójkę. Pewnie bym nagrał, ale powiem wam, że do teraz mam problem z konfigurowaniem tam G27. Po prostu nie wiem, jak to zrobić, szczerze powiem, nie wiem. Szukałem jakichś tam poradników, ale tego jest tam mnóstwo. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Będę próbował, bo też chciałbym OMSI wam wstawić, bo naprawdę bardzo, bardzo fajny symulator, nie? Wstawię symulator autobusu 2017. Macie teraz 911 operator Heniu. Powiem wam, ta gra wciąga naprawdę, tak jak powiedziałem na odcinku. Więc pojawi się dużo odcinków z tego. Sniper też powinien wlecieć jakoś tak, ale musicie zrozumieć, że nie mogę znaleźć czasu, żeby to wszystko ponagrywać. Bo jak nie nagrywamy coś, to za chwilę coś robimy i no naprawdę jest brak czasu. Ja myślałem, że nagrywanie jest łatwym sposobem takim, że siadam i nagrywam sobie odcinek, a tak nie jest. Bo jeśli przyjdzie poskładać wszystko do kupy, no to brakuje ci czasu. Nie skręcam, myślałem, że to jest dwa pasy. I na pewno postaram wam się wrzucić snajpera, żebyśmy kontynuowali serię. Oczywiście czwórka też na pewno się pojawi, ale chcę przejść tą dwójkę, nigdy jej nie przeszłem. Więc dwójeczka, potem trójeczka i potem czwóreczka. Nieważne, że to będzie już starsza gra. Chyba wam to nie przeszkadza, nie? Mogłyby być tu dwa pasy, bo kolega jedzie wolno trochę, ja bym tu tepnął. 9 dych tu jest. Wyjedziemy 9 dych. Dobra, on tu zjedzie. I jak widzicie, DAF daje sobie bardzo dobrze radę. Tak samo z dłuższymi przyczepami, bo to nie można powiedzieć, że to jest jakiś gabaryt, bo nie jest to gabaryt, no a czy może jest to gabaryt ze względu na długość przyczepy, tylko tyle. Ta prasa naprawdę, jeśli prasa, nie wiem, nie widziałem nigdy takiej prasy w realu, czy ona naprawdę jest tak duża, że zajmuje tyle miejsca na przyczepie? Proszę o odpowiedź w komentarzach. Dobra, wyprzedzamy. Skanie, bo to jakaś podstawowa skania, ja jej nie mogę. No i wyprzedziliśmy sobie go na spokojnie. Tu mamy chyba wyjazd do góry. I nie odpisaliście mi na jedną rzecz, którą pytałem 911 operator. Czy chcecie, żebyśmy zrobili serię z testowania gier? Bo na moim koncie, jak wiecie albo i nie, posiadam gdzieś koło 400 gier, w których nawet szczerze nie zagrałem 5 minut. A niektóre gry naprawdę tam są ciekawe, może by się wam spodobały, czy coś w tym stylu. Może byście chcieli sobie zakupić, czy wiecie, no nawet pograć w taką grę, to na pewno nie są jakieś drogie gry. Moglibyśmy zrobić taką playlistę, testujemy Steamowe gierki. Co wy na to? Jeśli tak, to proszę o zostawienie jakiegoś dobrego komentarza, czy nawet przeglądnięcie mojego profilu Steam. Macie dostęp do gier i powiedzieć, od której gry, Jaro, zaczynamy. Ja się dostosuję, jeśli będzie dużo głosów na przykład na daną grę. Nie ma problemu. Odpalamy, nagrywamy, lecimy. Widzicie, jest nas prawie 18 tysięcy, to jest szacun, piona dla was wszystkich, nie? Nie spodziewałem się, że nas będzie aż tylu, nie? Bo jednym słowem, miażdżycie system, mordo, miażdżycie. Naprawdę, marzyłem o takim czymś i jednak marzenia w jakiś sposób się tam spełniają, nie? Więc teraz dążymy tak jak PewDie do 50 milionów, nie?
Ciekawe, ile nam tam już zostało tego. 230 km. Wydaje mi się, że rzut beretem. Też chłopaki jadą. Fajną ma przyczepę, nie? Co to ma za przyczepę? Podwójna ciągła, nie możemy wyprzedzić. Elegancka przyczepa, powiem. Nie wiem, że tamten skręca. Elegancka przyczepa. Muszę zobaczyć, co to za ładunek. Go mogę wyprzedzić? To może... Yo, gościu, obudź się, nie patrz w moją stronę. On jest, widzicie, jakiś na baterii. Pod górkę się nie powinno wyprzedzać, pamiętajcie. Elegancka przyczepa, wam powiem. Podwójna ciągła, no ale już nic nie zrobię. Byłem na wyprzedzaniu, więc musiałem dokończyć mój manewr wyprzedzania, nie? Jak sądzicie? No i tu już mamy zlotkę na autostradę i prawdopodobnie za chwilę u celu. Oby parkowanie. Brałem prasę z farmy. Mam nadzieję, że ją będę wrzucał na farmę, a nie jakiś skład budowlany. Tak samo zauważyłem w ostatnim filmiku chyba pod ETS-em, ktoś mi wysłał komentarz: Jaro, podaj sterowniki do G27. Sterowniki znajdziecie na głównej stronie Logitecha, wpisując drivers o sterowniki do G27. Kieruję was na jedną stronę, oficjalną stronę Logitecha, gdzie znajdziecie najnowsze sterowniki do G27. Dlaczego czasami też nie odpowiadam na takie komentarze? Ze względu też, że jestem na telefonie, ciężko jest mi wkleić link, a potem naprawdę to zapominam. Odpowiedzieć na taki komentarz. Mam nadzieję, że się nie gniewacie. Ale wiecie, jak jednak jest pod filmikiem 150 komentarzy, to ciężko jest później znaleźć ten komentarz, ogarnąć wszystko, ale odpowiadam zawsze w następnym odcinku ETS-a, odpowiem na dany komentarz. Mówię, Logitech, oficjalna strona, macie oryginalne sterowniki do G27.
Panel się jak najbardziej dobrze spisuje, powiem wam, konfiguracja jest konkretna. Jak słyszycie, trąbka. A zobaczmy naszego DAF-a z zewnątrz. Jak widzicie, bardzo ładnie się prezentuje. Elegancja Francja. Standardowo polskie malowania. Nasza firma, której nie mamy. Serio? To niezły kierowca Passata. Gościu, jedź! Teraz będzie wbijał się w moją stronę, nie? Bardzo dobre myślenie, nie? Zamiast przyspieszyć i... A tu co taki korek? Wracając właśnie do komentarzy. Zadajcie tak samo pytania, skąd pobieram mody. Pamiętajcie, mody, wszystkie mody ja pobieram z warsztatu Steam. Czyli wystarczy wejść na warsztat Steam, przeszukać sobie jakiego moda potrzebujecie. Da. Oczywiście mapy to już jest inny temat. Mapy pobieram, po prostu wpisuję ETS 2 mody lub mapy i znajduję pierwsza lepsza strona, która mi się otwiera, patrzę, czy pasuje mi pod daną wersję, bo to tak samo musicie patrzeć, czy pasuje pod daną wersję, nie? Czyli przykładowo, jeśli mamy teraz wersję 1.2.6, no to patrzcie, czy dany mod pasuje pod wersję 1.2.6. Jeśli będą X-y, to wiadomo, ci co wiedzą, to X-y oznaczają daną już tą podwersję tam. Jak my już chyba jesteśmy prawie w domu. 120 km. No powiem wam, bardzo sympatyczna traska. Myślałem, że dłużej nam zajmie. To jakieś stuningowane Audi. No, na wypasie Audi. Tylko żeby jechał jeszcze.
Więc tak samo jeśli wiecie na przykład, albo macie pomysł na konkurs, żeby konkurs był uczciwy, bo to konkurs jest dla was, nie dla mnie, bo ja posiadam ten. Piszcie tak samo w komentarzach, co byście na przykład widzieli, żeby było to uczciwie zrobione, bo ja mówię, chcę rozdać to wam, ale nie chcę to dawać na live'ie, bo wiecie jak sami jest na live'ie, że byle kto może sobie zrobić jakieś multikonto czy coś w tym stylu. Chciałbym, żebyśmy to, nie wiem, czy zrobimy na grupie jakąś, czy polubienie fanpage'a, napisanie jakiegoś komentarzu, nie wiem, jeśli macie pomysł, naprawdę, walić śmiało. Ja będę czytał. Widzieliście to, co się stało? Nie wiem, czy on hamował. Pa, mamy Porsche i BMK X5. To niezła BMK X5. A, elegancka. No i mamy 83 km do celu. Sympatycznie mi się z wami normalnie jechało. Obym teraz tylko mógł to szybko rzucić. Łyka kawy. No i elegancja Francja. Pyk, tunel, gol. Tak mi się wydaje, wyjedziemy z tunelów i będziemy już na Skandynawię. Więc polecam jak najbardziej markę Dafa. Następny odcinek lecimy z Volvo. Lecimy jakimś takim starszym Volvo, a potem możemy polecieć najwyżej jakimiś tymi FH16 i ten. Ale chciałem znaleźć jakiś taki starszy model Volvo, żeby była znowu inna ciężarówka niż standardowe ciężarówki w tym. Myślałem tak samo nad nową Scanią, bo widziałem, że jest skin do nowej Scanii, lecz że jak nowa Scania, to żeby środek też był nowy. A jeśli środek starej Scanii, a nowy skin tylko z zewnątrz, to mi się wydaje, że bez sensu. Co o tym sądzicie? Tak samo napiszcie. Zdejmiemy sobie trochę tutaj z gazu.
W ładnym mieście jesteśmy tutaj. Ładnie to wygląda. No naprawdę ładnie. Łe. Świetny most. No i to jest właśnie, to jest urok Skandynawii, że naprawdę te wiadukty... Ja nie wiem, ja jestem jakimś miłośnikiem wiaduktów w ETS-ie. Gdzie nie jadę, to muszę zawsze jakiś wiadukt ten. No i tu mamy na górę i czyli jesteśmy już na miejscu. Dosłownie traska mi się wydaje takie 20 parę minut. Szybciutko nam to zleciało. Ale hamulce bardzo dobre ma daf. Powiem wam, że nie wiem, może dlatego, że są te osie z tyłu, ale bardzo fajnie się nim hamuje. Znowu wiadukcik. Tym razem już na autostradzie. Popatrzcie się noc, czy dużo ich nie jeździ, wariotów. A my rzucamy. Ciekawe, gdzie rzucamy tą prasę. Tutaj mamy jakiś oil i oczywiście zajebiste spedycje na Skandynawii. Serio? Oni ryby będą prasować? Chyba jo. Normalnie przywieźliśmy prasę. No to niezły motyw wam powiem, że pierwszy raz się spotkałem, żeby przywieźć na prasę do słomy na spedycję związaną coś z rybami. Może będą pakować ryby w prasę. Jak widzicie, nasza traska dobiega końca. Zaciągamy ręczny, gasimy. Yo, Dark, napiszcie mi w komentarzu, jak on się nazywa, bo nie pamiętam. Gitarę wziął ze sobą, czy koncert rock and roll będzie na pewno. Widzicie nowy CB Radio, konkretne, bo wam go nie pokazałem. I co, odpinamy, nie? Przejechany dystans 494 km, zużyliśmy 212 litrów paliwa i jak najbardziej jesteśmy zarobieni. Więc co? Następne Volvo, jakieś starsze. Ja z wami się żegnam. Wysłuchajcie, wymyślcie coś na ten konkurs. I co? My widzimy się na jakimś live albo na następnym odcinku. Trzymajcie się, piona i elo.